Cześć siemanko, na początku tego filmu chciałbym podziękować za czterysta subskrypcji na tym kanale. Dziękuję jeszcze raz i miłego oglądania.
Cześć siemanko, witajcie na moim kanale Zajarany Wędkarstwem. Dzisiaj wybieram się na kanałki z ultralightem. Zaczynamy na taką tantę. Zaczynamy łowić. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Koniecznie oglądaj do końca. A my zaczynamy szukać jakichś garbusów. Siedziemy. Mam coś? Nie gadaj. Patrzcie, co żeśmy złowili. W kanale. W kanale coś takiego. <laughs> Ale jaja. Dobra, odczepię to i niech wraca do wody. Na taką, na taką tantę. Ale tam coś się o wiele większego rzuca. Dawno filmów nie było, dawno mnie też nie było tutaj. Wczoraj wróciłem z urlopu. Dzisiaj jest niedziela, ale wracamy, nagrywamy, łowimy. O, mamy kolejną, proszę bardzo. Okoń, tym razem okoń mały. Mały okoń. Mały okonik. Proszę bardzo. Malutki okonik. Już chcę wymigać. Ale są dwie rybki. Także coś tu pływa. Może się trafi coś większego. Coś tu pływa w tych kanałach. Mówicie. Tam się zdecydowanie coś większego rzuca, cholera. O, jest kolejny. Jest kolejny.
Malutki znowu. Jak walczy. Hm. No taki sam chyba. Może centymetr większy. Proszę bardzo. Mały. Wraca do wody. No ale coś się dzieje, kurczę, na tym kanałach. Widzę, że cały czas się wyskakuje. No, wy też na pewno to widzicie. Zobaczymy, co się uda jeszcze złowić. Może będzie jakiś większy okonek. Wszystko tam spod tej trzcinki. Albo tam dalej też. Piszcie w komentarzach, jak tam u was idą połowy. Łapiecie coś, czy nie łapiecie? Jak tam sytuacja na wodach jest? Ryby biorą, czy nie biorą? O, siedzi kolejny. Troszkę większy. Ale muruje ładnie. Proszę, proszę. No, no może być troszkę większy. No, jest troszeczkę większy. Ale się wbił. O ty. A, ty masz skrzela ostre, Jezus. Proszę bardzo, taki okonek. Nieduży. Wraca do wody. Ale fajnie, bo zapowiada się kolejny odcineczek z Ultralighta. Mamy rybki. To jest tanta. E, a główka tutaj jest, e, znaczy nie główka, a czeburaszka zero siedemdziesiąt pięć. Troszkę mało myślę, bo to jest dosyć duży nurt teraz. Nawet bym powiedział dosyć, dosyć mocny. Możecie sobie zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Ale tutaj na tym naprawdę płynie ta rzeczka teraz dosyć szybko. Rzeczka. Kanał. Zaraz założymy może jakąś większą gumkę, może coś uda się większego złapać. Jakiegoś twisterka może. No te okonie tutaj będą, bo bardzo dużo drobnicy tu jest. I może będą się tu trzymać te okonie. Ale cały czas też tam gdzieś się rzuca. No, czekajcie, dajcie mi chwilę założyć coś większego. Dobra, tym razem taka główka, yy, gumka, coś takiego. Przefarbowała się trochę, bo była biała. No ale gryzą. To miejmy nadzieję, że to nie będzie im przeszkadzać. Trochę za ciężka czeburaszka, bo cztery gramy, ale zobaczymy. A jak nic się nie będzie działo, to zmienimy z powrotem na tamtej. Siedzi. Lepszy. Lepszy. Coś lepszego.
Jest coś lepszego. Jest lepszy okoń, no. Jest lepszy okoń. Ale ty masz... Wy macie te ostre, te, te, te pyski, skrzela wszystkie. Cholernie. Proszę bardzo. O. To już jest większy. Także jest progres. Jest progres. To lubimy, nie? Do wody. Ale coś tam się chowa. Jeszcze większego. Zaraz to dorwiemy. Też na coś się rzuciło przed chwilą. Także jeden rzut na tą stronę. Szybki. Trochę za mocno, ale... Proszę, siedzi. Pierwszy opad. Lekkie podbicie. I już siedzi. Cholera. Obłowimy się tutaj dzisiaj. Też okoń. Też ładny. Ładny okonik. Ale, ale się bawi. Jezus. Jeszcze? Lekko zahaczony, może się odpiąć. Chodź tu, chodź tu, panie, chodź tu. Proszę. Chudy. Ale już też taki przyzwoity. Przyzwoity okonek. Ładny. Wraca do wody. Piękny. Kurczę, się umówili dzisiaj nie zawsze czasem. To rzucimy sobie tam jeszcze raz. Siedział, był branie. Był branie. O, to się zdjęło gumę. I tego już nie powtórzyło. Okej, podamy w takim razie jeszcze raz. Trzeba cały czas napinać plecionkę. Tak jak mówiłem, bardzo szybko płynie kanał. Siedzi. Ładnie. Ładne coś. Szczupak. Mały szczupak. Mały szczupak. To, że się odczepię, się raczej wątpię. Ale postaramy się się nie wyciągać i cię odczepić. Na trawkę tutaj, cyk, chodź tu. I gdzie ty masz ten hak tutaj?
No, poszedł. Poszedł bez problemu, ale guma już jest zaraz do wyrzucenia. Czyli jeszcze raz hak. Na tym kanale, kurczę, tak jak łapię gdzieś jak jest zimno czy coś, to tej ryby tutaj nie ma, a jednak jak jest cieplej, taki okres właśnie letni, no i teraz ten wrzesień, tej ryby to jest zdecydowanie więcej. No i widać, jak ten wieloryb tu szaleje, to ten wieloryb się tu trzyma. No, mówię o takim mniejszym, tych, tych koniach, takich już fajnych, gdzie można się pobawić z tym ultralightem, ultralightem fajnie. Większej drapieżniki może też są, kto wie. Nigdy pod dużego drapieżnika tutaj nie wędkowałem, także nie wiem. Nigdy nic dużego nie złapałem. Także nie wiem, ale kiedyś będę musiał spróbować. No widzicie, gumka większa. No i jednak większe ryby też są, nie? Byłem w Polsce teraz właśnie na urlopie, tak jak mówiłem. Niedawno wróciłem, wczoraj. I byłem na takim stawku, ale niestety tam nic, zero, tam jedno branie, ale nawet nie miałem GoPro, także nie mam wam tego jak pokazać nawet. Ale dosłownie nic. Cisza totalna. Miałem jechać nad jezioro właśnie z ultralightem, połapać trochę okoni, wam coś nagrać z Polski, jakiś film. No ale wybaczcie mi, ale jak miałem zapłacić za jednodniową kartę, kosztowałoby mnie to bodajże sześćdziesiąt siedem złotych albo sześćdziesiąt pięć złotych za jeden dzień wędkowania, no to no to podziękowałem jednak. Także dlatego nic nie nagrałem niestety, ale może następnym razem się uda. Pojadę gdzieś na komercję, się zobaczy, nie? Mówimy dalej, tym razem teraz pójdziemy z nurtem. Siedziałby, kurde, było branie. No, coś tu cały czas mindruje. Coś tu siedzi. Drobnicy pełno. Tu też pełno krzaków, cholera. Dobra, przeszedłem kawałek dalej. Dobra, zobaczymy, czy tutaj coś siedzi. Teraz myślę, czy nie założyć sobie jakieś obrotówki, wiecie? Było branie. Cholipcia, było branie. Było branie, było branie. Siedzi. Siedzi. Co to będzie, co to będzie? Okoni. Mały okoń. Mały okoń. Proszę bardzo.
Taki okonik. Zaraz do wody. No, powiem wam, że bawienie się tym ultralightem jest no fajne, kurczę. Tylko jeszcze bym chciał nauczyć się, bo tutaj na kanałkach takich, tym ultralightem łowienie jest kurczę bardzo łatwe jednak. Ale ja bym chciał połowić gdzieś na jakiejś rzece za takimi większymi okoniami. A jeszcze lepiej bym chciał spróbować białoryby łapać. To w ogóle byłoby super. Możecie dać mi jakieś wskazówki w komentarzach. Chętnie poczytam. Popatrzę, co tam macie ciekawego dla mnie. Jakieś informacje. Także możecie śmiało pisać w komentarzach. Ale minus krzaki to będzie jakieś czterdzieści centymetrów. Siedzi. Ale zaciąłem, jakbym kurde rekina zacinał. No, fajnie. Wędkę muluję. Może być większy. O, o, się bawi, patrzcie. O, pięknie. Troszkę większy, no. Troszkę większy. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, zaraz wyjdziesz. Zaraz i tak wyjdziesz. Znaczy wrócisz do wody. Spokojnie. Nie zabiorę cię. Chyba. <laughs> Nie no. Akurat okoni nie zabieramy, nie? Panie okoniu. Fajnie się zahaczają. Nie trzeba szczypiec używać. Zrobię sobie szybkie zdjęcie. Taki okonik. O, może dwadzieścia ma, dwadzieścia trzy. Dawaj. A my łowimy dalej. Ale chwila przerwy, bo muszę baterię wam zmienić. No to teraz do mnie doszło, że złapałem jeszcze kolejne dwa, trzy okonie. A ja tego nie nagrałem. Kamerę miałem włączoną, ale nie, ale nie nagrywała. Cholera. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Jakie ryby odnośnie białorybu, no bo cały sprzęt na białoryb, na karpie, wszystkie federy mam w Polsce. Także nie mam tutaj do tego dostępu. Ale do spinningu coś tam się znajdzie pod każdą rybę. Ostatnie miejsce, tam gdzie zaczynaliśmy. A jeszcze zobaczymy sobie to. Dobra, widzimy się dnia następnego. Jo.
O, ale siedział szczupak. Słuchajcie, siedział, siedział szczupak z jakieś czterdzieści centymetrów, nie? Na taką tantę. No szczupak za czterdzieści centymetrów. Na kamerze tego raczej widać nie będzie, ale normalnie szczupak za czterdzieści centymetrów, naprawdę. Ale jaja. Siedzi ryba. Hmm. Macie jakieś sposoby, żeby te gumy się bardziej trzymały tych haczyków? Chyba nie, co? Siedzi w końcu. Okoń mały siedział. Siedzi, siedział. Cholera. Tyle zostało. Siedziała ryba. Ja się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, no to zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz możesz napisać komentarz. Śmiało. Czym więcej komentarzy, tym lepiej. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.